Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.
Witajcie kochani, oglądacie program Cuda Każdego Dnia na kanałach Christian Culture. Dziś mamy dla Was refleksję, która może dać nową energię. Nie mów spróbuję. Ile razy już obiecywałeś sobie, że spróbujesz coś zmienić i nic z tego nie wyszło. Może dziś jest ten moment, kiedy zamiast prób wybierzesz decyzję. Zostańcie z nami, bo to może być początek nowego etapu w Twoim życiu.
Brzmi znajomo, prawda? To jedno słowo spróbuję działa jak hamulec ręczny, ale Jezus zaprasza nas, by ruszyć pełną mocą. Kliknij subskrybuj, żeby codziennie łapać świeżą dawkę nadziei i wyślij ten odcinek komuś, kto powinien usłyszeć: nie próbuj, działaj z Bogiem. A jeśli pragniesz każdego dnia otrzymywać Bożą obietnicę, wyślij S M S cuda na numer sześćset dziewięćdziesiąt siedem czterysta siedemdziesiąt trzy siedemset czterdzieści jeden. To nic nie kosztuje, a zmienia spojrzenie na każdy dzień.
Pomyśl, ile razy ktoś proponował ci dietę, ruch, wcześniejsze wstawanie, a twoja odpowiedź brzmiała spróbuję. Czy zauważyłeś, że to słowo często kończy temat zamiast go rozpoczynać? Dziś zapraszam cię, żebyś sprawdził u siebie. Co zmieniłoby się, gdyby zamiast spróbuję powiedział zrobię?
Biblia nie mówi spróbuj się modlić, ani postaraj się przebaczyć. Ona mówi prosto: módlcie się, kochajcie, przebaczajcie, idźcie. Jasno i konkretnie. A największa tajemnica? Bóg nie zostawia cię z tym samego. Niebo angażuje się, by ci pomóc. Dlatego pytanie do ciebie, które z tych poleceń chciałbyś dziś wprowadzić w życie, bez słowa spróbuję?
Posłuchaj tego. Chwała niech będzie Bogu, który przez swoją potężną, działającą w nas moc jest w stanie uczynić daleko więcej, niż potrafilibyśmy Go poprosić lub choćby sobie wyobrazić. A Jezus mówi też, nie troszczcie się o dniu jutrzejszym. Ewangelia Mateusza, rozdział szósty, werset trzydziesty czwarty. I jeśli to od was zależy, ze wszystkimi ludźmi zachowujcie pokój. List do Rzymian, rozdział dwunasty, werset osiemnasty. Zobacz, Bóg nie mówi spróbuj, On mówi zrób. Jakie polecenie wybierzesz dla siebie dzisiaj?
Jego słowo ma w sobie moc. Tak jest z moim słowem, które wychodzi z moich ust, nie wraca do mnie puste, lecz wykonuje moją wolę. Księga Izajasza, rozdział pięćdziesiąty piąty, werset jedenasty. A więc zatrzymaj się na chwilę. Tak właśnie ty. Co dzisiaj zamiast spróbuję, powiesz zrobię. Zapisz to w komentarzu i zobaczysz, jak Bóg zaczyna działać w tej przestrzeni twojego życia.
Pomódlmy się razem. Ojcze, pomóż mi żyć wedle Twojego słowa. Niech ono mnie przemienia, uzdalnia i daje siłę, bym umiał pokonać własne reakcje.
Amen. Boże Słowo naprawdę działa, a jeśli czujesz, że potrzebujesz modlitwy, napisz nam, a będziemy się modlić razem z Tobą.
Chcesz mieć codziennie promień Bożego światła? S M S cuda na numer sześćset dziewięćdziesiąt siedem czterysta siedemdziesiąt trzy siedemset czterdzieści jeden to Twoja darmowa dawka Bożej inspiracji.
Dziękujemy, że jesteś z nami. Dzisiaj wyzwanie brzmi: zamiast spróbuję, powiedz zrobię. I zobacz, jak Bóg odpowie.
I pamiętaj, cuda dzieją się każdego dnia. Dołącz jutro do kolejnego odcinka. Kliknij dzwoneczek i bądź częścią wspólnoty ludzi, którzy działają z Bożą mocą.
Do zobaczenia wkrótce. Niech Bóg cię błogosławi. Cuda każdego dnia. Subskrybuj, dziel się i bądź częścią Bożej Rewolucji Miłości. Opracowali Andrzej Till i Bogusia Król. Adaptacje audio-wideo Cezary Rogowski.
Personality Plus, daily miracles, hope ignites every day.